Airoh Commander 2, czyli coś, na co czekało wielu motocyklistów. Co poprawiono w stosunku do wcześniejszego modelu i czy faktycznie jest to zmiana na plus? Przekonajmy się. Ja jestem Kasia, witam na kanale Tylko Jazda i zapraszam do oglądania. Model Airoh Commander to bardzo popularny kask do turystyki motocyklowej, ale nie tylko. Osobiście bardzo chętnie jeździłam w nim również na quadzie. Użytkownicy jednak skarżyli się na niewygodny EPS, źle umiejscowione wytłoczenia na głośniki i nietrwały lakier. Niektórzy próbowali na własną rękę modyfikować EPS, co stanowczo odradzam. Jakakolwiek ingerencja w potocznie nazywany styropian sprawia, że traci on swoje właściwości zabezpieczające Waszą głowę podczas ewentualnego wypadku. Już nie mówiąc o tym, że ingerując w EPS tracicie gwarancję. Na szczęście producent zareagował na uwagi klientów i w tym sezonie pojawił się nowy, ulepszony model Airoh Commander 2. Zacznę od malowań. Ten model słynie z ciekawych, wyrazistych malowań, które przykuwają uwagę. Jeśli szukacie kasku pasującego do motocykla czy do odzieży, na pewno znajdziecie coś dla siebie. W ofercie są też kaski stonowane wizualnie, jak na przykład czarne i białe. Model Commander należy do kasków mocnych wizualnie, a mam przez to na myśli agresywnie wyglądającą bryłę, ciekawie poprowadzone linie i krzykliwe malowania. Nawet jeśli ktoś wybierze stonowane malowanie, z każdej strony znajduje się wyróżniający się napis Airoh, największy w tylnej części kasku. Niektórych to zniechęca do zakupu, bo wolą coś bardziej subtelnego. Jednak, jak ja zawsze powtarzam, dla każdego coś się znajdzie. Tacy mogą wybrać dla siebie na przykład kaski Scorpion ADX2 lub ADF 9000, na których producent zaznacza swoją obecność poprzez niewielką literę S na daszku. W podstawowym modelu Commander niektórzy mieli problem z lakierem. Ja pomimo użytkowania tego kasku w różnych warunkach, w ostrym bałkańskim słońcu, jeżdżąc quadem pomiędzy drzewami, nie zauważyłam żadnych poważniejszych uszkodzeń na tym kasku. Chociaż faktycznie pojawiły się pojedyncze ryski czy odbarwienia lakieru, ale jak widzicie, fluo, pomimo tego, że ten kask mam już kolejny sezon, cały czas jest fluo, a pojedyncze ryski mogą być uszkodzeniami mechanicznymi na wskutek spotkania z gałęziami. Niemniej jednak z tego lakieru jestem dużo bardziej zadowolona niż w różnych innych kaskach. W modelu Commander 2 poprawiono jakość lakieru, więc mam nadzieję, że teraz tym bardziej nie będę miała do niego żadnych zastrzeżeń. Jak już wspomniałam, w modelu Commander, zarówno w tym podstawowym, jak i ulepszonym Commander 2, bardzo podoba mi się bryła kasku. Skorupa jest wykonana z karbonu, czyli z materiału bardzo trwałego. W tym modelu mamy dostępne trzy rozmiary skorupy dla różnych rozmiarów kasku, dzięki czemu będzie on jeszcze lepiej dopasowany.
Interesująca może być kwestia wagi obu modeli. Zważyłam je. Kask Airoh Commander dla modelu M waży 1450 gramów, a model Commander 2, który jest zaprojektowany, aby spełniać nową restrykcyjną normę bezpieczeństwa, w tym samym rozmiarze waży 1520 gramów. Nie jest to duża różnica, obawiałam się, że będzie większa. To, co uderzyło mnie przy pierwszej przymiarce tego kasku, ciaśniejsze wejście. Oczywiście może to być związane z dodatkowym rozmiarem skorupy. Zakładając model Commander 2 czuję się podobnie jak zakładając kask Caberg Drift Evo, w którym również jeżdżę. Jest ciaśniejszy przy zakładaniu niż poprzednik, ale jak go już założę, jest wygodny. Jednak ze względu na to zakładanie, tego modelu nie polecam już zakładać bez kominiarki, bo jest to po prostu nieprzyjemne. Zresztą jazda w kominiarce ma wiele zalet, więc warto się do niej przyzwyczaić. Osłona podbródka na pierwszy rzut oka jest już wykonana dużo lepiej niż w poprzedniku. Osobiście, jeżdżąc motocyklem w dłuższe trasy, nie wyobrażam sobie jazdy bez blendy. Blenda umożliwia komfortową jazdę podczas tras w słoneczne dni. W tym modelu jest zmienione położenie suwaka blendy. Teraz znajduje się na dole po lewej stronie. Spotkałam się z obawami dotyczącymi montażu interkomu przez tę zmianę. Oczywiście do modelu Commander jest specjalny, dedykowany interkom, który pasuje idealnie, ale jeśli macie już inny interkom i chcielibyście zamontować go do tego kasku, śmiało można to zrobić. Commander 2 nie jest jedynym kaskiem, który ma suwak po tej stronie i jest na to sposób. Powierzchnia kasku jest na tyle kształtna, że używając specjalnej taśmy 3M można przykleić interkom do skorupy kasku. Można też spróbować skorzystać z wsówki i zamontować interkom bez klejenia, tak jak zrobiłam to we wcześniejszym modelu, żeby swobodnie przekładać interkom między kaskami. Jeśli już mówię o interkomie, to o czym trzeba wspomnieć podczas omawiania tego modelu, zmieniono miejsce wyżłobień głośników, czyli chyba jedną z największych bolączek tego kasku. W modelu Commander często skarżono się na uwierające głośniki, więc tym razem wyżłobienia są trochę niżej i są trochę głębsze. Mają już rzep do zamontowania głośników. Teraz wyraźnie poprawił się komfort jazdy z interkomem. Przyznaję, że sama borykałam się z tym problemem jeżdżąc w tym kasku, nawet nie podczas krótkich wypadów, ale podczas dłuższych, kiedy robiło się podczas jednego dnia kilkaset kilometrów. Kiedy rzadko ściągałam ten kask, momentami zaczynały boleć już uszy. To, co jest naprawdę godne pochwalenia, to zaprojektowanie kasku tak, że kabel od interkomu może przechodzić przez specjalny otwór. Od interkomu idą dwa kabelki. Jeśli od jednego nie zmieści się wtyczka, tak jak było w moim przypadku, można skorzystać z otworu, które mamy dzięki wyciętemu miejscu na kable w wyściółce. O wszystkim pomyślano.
To nie jedyna zmiana. Wnętrze kasku całkowicie przebudowano. Zmieniono kształt EPS i ci, których kask uwierał w okolicach skroni, teraz nie powinni już na to narzekać. Zmianie uległ też krój i materiał wyściółki. Teraz jest ona przyjemniejsza w dotyku. Dodatkowo pojawił się też system awaryjnego wyjmowania poduszek policzkowych. Lepiej, żeby nie przydało się to żadnemu z nas, ale dobrze, że jest taka opcja. Dodatkowo zastosowano tutaj system zabezpieczający przed skutkami uderzeń rotacyjnych. Jest on ukryty wewnątrz skorupy i umożliwia on przesuwanie się wyściółki w momencie uderzenia. Airoh Commander 2 posiada rozbudowany system wentylacji. Wloty powietrza na szczęce i w górnej części kasku zapewniają odpowiedni przepływ powietrza, a wyloty w tylnej części skutecznie odprowadzają gorące powietrze. We wcześniejszym modelu bardzo dobrze jeździło mi się nawet w temperaturach powyżej 30 stopni Celsjusza. W jednym z ostatnich filmów wspominałam o zaletach jazdy w kasku szczękowym i jedną z nich była jazda z otwartą szczęką. Szczerze mówiąc, jeżdżąc w modelu Commander nie czułam potrzeby większej wentylacji, bo ta, która jest, jest naprawdę zadowalająca. Teraz jest jeszcze lepsza. W tym modelu poprawiono nawet pole widzenia. Jest większe. Wizjer posiada po pierwsze blokadę wizjera, a po drugie system chroniący przed parowaniem, ale oczywiście warto też założyć pinlock. Razem z nowym Commanderem dostajemy Pinlock 120 XLT, czyli jeszcze bardziej wydajny pinlock niż w przypadku poprzednika. Zapięcie w tym kasku to bezpieczne podwójne D. Podobnie jak w poprzednim modelu, również w modelu Commander 2 w komplecie z kaskiem otrzymujemy uchwyt na kamerę sportową. To wygodne i korzystam z niego jeżdżąc motocyklem, bo z perspektywy góry kasku trasa wygląda dobrze. Często spotykam się z głosami, że dzięki takiej perspektywie widz może poczuć się, jakby to on był uczestnikiem tej podróży. Jak wiecie, lubię dzielić się swoimi propozycjami tras motocyklowych i inspirować do podróży, więc takie komentarze są bardzo mile widziane. Przypominam, że propozycje tras znajdziesz na tym kanale, Tylko Jazda na YouTube. Z dodatkowych informacji, które mogą zainteresować, kask jest przystosowany do osób jeżdżących w okularach. Bardzo podoba mi się ten kask i pierwsze kilometry przejechane w nim potwierdzają, że producent poczynił zmiany na lepsze. Teraz to jest kask, w którym jeżdżę na co dzień. Kolejnymi wrażeniami będę dzieliła się na bieżąco. Dajcie znać, co myślicie o tych zmianach. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Lewa w górę. Cześć!